Tutaj nasze najmłodsze maleństwa. Parka kaczuszek piżmowych. Jest to rodzeństwo. Są tylko dwie, ponieważ wykluły się pod kurką. Póki co pięknie się wykolorowały. No czekamy, co tutaj dalej się z kaczuszką stanie, z tą pierwszą, która stoi. Co z tym kolorem się stanie dalej. Kaczorek będzie prawie cały czarny, ale też jest bardzo ładny. Ale bardziej zastanawia mnie ta kaczuszka, w jaki kolor to pójdzie. Jak widzicie, tutaj na grzbiecie, no naprawdę śliczny ten kolorek jest. No zobaczymy. Myślę, że kaczuszka może zostanie, kaczorek pewnie będzie na sprzedaż. Od początku tak obstawialiśmy, że to będzie parka, nawet już jak miały parę dni, bo tak się zachowywały. Jeden był troszeczkę dłuższy i zawsze to są wtedy kaczorki, a druga była troszeczkę krótsza, no i faktycznie mamy parkę. Bardzo ładne ptaszki. Także czekamy, aż wyrosną. Tutaj zbliża się do nich nasza gąska, Balbinka. No niestety błoto, błoto i jeszcze raz błoto, więc gąska też brudna. Gąska w ogóle zaczęła nam nieść jajka, wszystkie puste póki co. Sprawdzaliśmy zalężenie, więc na razie nic z tego. Pewnie przestanie się nieść i kolejne lęgi, które już będą, w sensie kolejne niesienie, które będzie już pewnie w okolicach stycznia, może już będzie już zalężone. Tam w tle pojawia się już kolejna, tam jest gąsiorek Gustaw. O, pewnie go teraz tam troszkę widać. Koło niego pojawiła się nasza gąska Garbonosa. Proszę. Tutaj biegnie młody kaczorek staropolski. O, tutaj jeszcze koło niego jest, teraz ją widzicie, biała kaczuszka piżmowa jest na sprzedaż. Gdyby ktoś był zainteresowany kaczuszkami piżmowymi, to jeszcze parę mamy. Część jest takich, które już miała jeden lęg, więc już sprawdzone kaczuszki, a część jest taka, która jeszcze nie miała żadnych lęgów, więc śmiało pisać, jeśli ktoś jest zainteresowany. O, tutaj jest nasza piękna gąska. No, Balbinka jest jedyna w swoim rodzaju. Jest najbardziej udomowiona. Czasem nawet na zawołanie potrafi przyjść, ale to musi mieć dobry humor. <laughs> I jeszcze nasz kogucik. O, mamy go tutaj, to go pokażę. Piękna włoszka srebrna. Go zostawiliśmy akurat do naszych zwykłych niosek. Kurek Włoszek nie mamy. Jego rodzeństwo, było tam parę kurek, wszystkie sprzedaliśmy, a został on jako kogucik do zwykłych niosek, bo jest lekki. Zależało nam na takim ładnym, lekkim koguciku i póki co bardzo fajnie się sprawdza. Jajka wszystkie zalężone, już mamy po nim też jakieś kurczaczki wyklute, więc bardzo fajnie.
Pogoda dopisuje, więc jeszcze wypasamy kozy. Już za bardzo na czym paść się nie mają, ponieważ trawa no jest naprawdę już niziutka, już wszystko zjadły, ale jeszcze niech korzystają z ładnej pogody. W koziarni się jeszcze nasiedzą całą zimę, bo później jak już faktycznie pogoda jest, jest już śnieg, jest bardzo zimno, to już w ogóle ich nie wypuszczamy na zewnątrz, więc teraz jeszcze korzystają. Część kóz już jest zakocona, także jakieś maleństwa tam już są w drodze. Dalej jesteśmy przed USG, jeszcze nie było czasu zrobić. Miejmy nadzieję, że teraz na dniach się nam go uda wykonać, żebyśmy już byli pewni, które kózki są na pewno zakocone, które nie. No, po części już widać, bo niektóre będą mieć termin już początkiem stycznia, więc po nich już naprawdę dosyć konkretnie widać, że są w ciąży. Na przykład ta kózka teraz z lewej strony, Gosia, no to ona już ma termin na trzeciego. Przed nią stoi Malwinka, która też ma za niedługo termin, więc to już widać, ale niektóre są takie, no, których za bardzo jeszcze nie jesteśmy pewni, czy na pewno ta ciąża jest, więc będziemy na dniach pewnie robić to USG, żeby się upewnić. Kilka kózek nie będziemy w ogóle zakacać w tym sezonie, zaczekamy do przyszłego roku, dajemy im po prostu odpocząć. Nie chcemy ich też aż tak bardzo eksploatować, bo jednak no myślę, że należy się im przerwa. Tutaj są dwie kózki, które widzę, że zaczynają się nam bić. Nie wiem, o co chodzi, czemu one tu zostały. Ines i Alpa. Nie wiem, jakieś dziwne tutaj humorki mają. Jedna z nich jest już pokryta, o właśnie ta jaśniejsza. Chociaż nie, obie są już pokryte, ale ta jaśniejsza już jest troszkę później, więc tutaj już na USG pewnie coś już będzie widać. A ta ciemniejsza była nie tak dawno kryta, więc tutaj musimy zaczekać do gdzieś 4 tygodni po pokryciu. Wtedy już na USG fajnie widać już małe takie pęcherzyki, kuleczki, że już tam coś zaczyna się nam rozwijać. No właśnie, ta jaśniejsza, ta Ines, to jest nasza chyba jedna z najgrubszych kóz. Ja nie wiem, tam ma taki apetyt. Jednego razu jak się nam pochorowała, to schudła do tego stopnia, że było znać jej wszystkie kości. My już naprawdę myśleliśmy, że nic z niej nie będzie. Weterynarz no, próbował, próbował na różne sposoby ją, że tak powiem, uratować. I w końcu przeszło, bo tam były silne biegunki, które ciągle nawracały. W końcu przeszło i kózka wróciła do takiej formy, w jakiej chyba jeszcze w życiu nie była, więc fajnie, że się udało ją uratować. No nie zawsze jest tak kolorowo. Weterynarz faktycznie gdzieś tam nam pomaga, jest dobry w tym, co robi, więc zwykle zdajemy się na niego i pilnujemy bardzo tych wszystkich przepisanych przez niego leków, zastrzyków. No i tym razem się tutaj fajnie udało ją uratować. Tak samo mieliśmy kiedyś problem z tą kózką, która jest tam z samego końca biała.
To jest jedna z najstarszych kóz u nas, ta właśnie, o tutaj, co ją teraz widać, to jest Zosia. Ona aktualnie ma około 6 lat. Dokładnie też nie wiemy, bo to jest oczywiście plus minus, mało kto kiedy pamięta, kiedy się kozy rodziły. My na szczęście mamy wszystko zapisane, ale ją kupiliśmy już jako dorosłą i też jednego razu po prostu zaczęła nam chudnąć, pojawiły się biegunki i no ewidentnie było widać, że coś z kozą jest nie tak. Też się baliśmy, że ją stracimy, bo przy kozach no różnie to jest. Czasem po prostu leki nie pomagają, ale w tym przypadku się fajnie udało i też kózka jest naprawdę w fajnej formie, też już jest w ciąży. Tutaj widzicie teraz po prawej stronie jej córkę. Więc fajne statko tutaj mamy. Z daleka ta trawa wygląda jeszcze całkiem dobrze, że jest w miarę wysoka, ale uwierzcie mi, jak się tam stanie, to tam już nic nie ma. O, tutaj Alpa. On też już zaczyna się troszkę krąglić. Nie wiem, czy ona jest taka gruba po prostu, czy tam już faktycznie coś się zaczyna pojawiać w tym brzuszku. Co, Ines? To jest nasz grubasek, no. Ta się ma dobrze, ta jest w formie idealnej. Dobrze, tyle z kóz na dzisiaj, niech korzystają z tej pogody. I na koniec jeszcze nasze przepióreczki. Z racji jesieni i większej ilości dyni też korzystają. Bardzo lubią dynię, więc staramy się im tutaj donosić po kawałeczku. Bardzo ładnie potrafią ją wykorzystać. Zarówno pestki, jak i ten miąższ. One mają ostre bardzo dzióbki, więc dla nich to nie jest problem, żeby wydziubać to. A obok mamy jeszcze koguciki silki, które nam tutaj rosną i też patrzcie, jak dziubią sobie. O, wystraszyły się, to nie będą chciały podejść, ale też bardzo, bardzo lubią dynię i dziubią sobie. Nawet się nie spodziewałam, że aż tak bardzo ją polubią. Myślałam, że ona tu pewnie będzie leżeć ładnych parę dni i nie ruszą jej nawet. Ale praktycznie od razu jest zainteresowanie tą dynią i jedzą aż miło. Także fajnie im też tak urozmaicamy dietę. No, są głównie na paszy nasze przepiórki, ale staramy się im tutaj przynosić różne smakołyki. Czy coś zielonego, czy właśnie taką dynię. Różne rzeczy lubią, więc urozmaicamy jak możemy. A takim tanim sposobem dynia teraz jest bardzo w cenie, w sensie niskiej cenie, a że my tutaj hurtem kupujemy głównie dla kóz, no to i kury, i kaczki, i gęsi, i przepiórki korzystają z tego i wcinają aż miło.
Aktualnie czekamy na kolejny lęg przepiórek. Już parę dni są w inkubatorze, więc będzie pewnie znowu kolejna gromadka. To tak prawie zrobiliśmy, żeby one właśnie przez zimę się nam fajnie odchowały i później będą, już początkiem roku będziemy mieć znowu kurki, więc stale nam zależy na tym, żeby nie było przerw, jeśli chodzi o kurki, bo mamy dużo takich znajomych, którzy w odstępie kilku tygodni biorą te kurki, więc staramy się tak te lęgi układać, żeby średnio co 2 miesiące były dostępne.